Gliwice to miasto na Śląsku w zachodniej części metropolii. Gliwice znane są głównie z miejscowej Politechniki, klubu piłkarskiego Piast występującego w Ekstraklasie oraz zabytku architektury, jakim jest drewniana radiostacja. Gliwice składają się z wielu dzielnic takich jak Baildona, Bojków, Brzezinka, Czechowice, Kopernik, Ligota, Zabrska, Łabędy, Obrońców Pokoju, Ostropa, Sikornik, Sośnica, Stare Gliwice, Szobiszowice, Śródmieście, Trynek, Wilcze Gardło Wojska Polskiego, Wójtowa Wieś, Zatorze i Żerniki. Gliwice nie są miastem niebezpiecznym, ale nie brakuje tutaj problemów społecznych. Jak na całym Śląsku spotkać tutaj można przedstawicieli patologii. Najgorszymi dzielnicami z dużym odsetkiem problematycznych osób są Łabędy, Zatorze, Trynek, Sośnica i Baildona. Gliwice są podzielone na dwie grupy kiboli, Piasta Gliwice i Górnika Zabrze. Kibice Górnika Zabrze zajmują kilka dużych dzielnic w mieście. Z tego powodu w Gliwicach dochodzi do częstych awantur z udziałem pseudokibiców. Często dochodzi do tak zwanych wjazdów na dzielnice opanowane przez przeciwny klub i czasem ofiarami nabuzowanych kiboli są postronni mieszkańcy gliwickich osiedli. Gliwice są jak na Śląsk miastem całkiem zadbanym i rozwiniętym, co prawdopodobnie zawdzięczają temu, że w mieście znajdowała się Politechnika. Z tego względu Gliwice mają o wiele lepszą sytuację niż Zabrze czy Bytom. Do Gliwic już w latach 90. zaczęli ściągać inwestorzy, co doprowadziło do powstania alternatywnych miejsc pracy po upadających kopalniach czy całym przemyśle. Dzięki temu mieszkańcy Gliwic raczej nie doświadczyli problemów bezrobocia. Gliwicka strefa ekonomiczna skupia wiele dużych zakładów pracy. Zachodnie montownie i magazyny napędzają dziś lokalny rynek pracy. Niestety dla wszystkich absolwentów Politechniki Śląskiej tych miejsc pracy jest zbyt mało w skali całego regionu. W sąsiednich miastach nie ma pracy, przez co liczba miejsc pracy w Gliwicach nie pozwala wchłonąć większości absolwentów. Z tego powodu wiele młodych osób ucieka z Gliwic po skończonych studiach. Także sama jakość kształcenia na Politechnice Śląskiej w opinii wielu studentów pozostawia wiele do życzenia. Za czasów PRL-u Gliwicka Politechnika była najlepsza w Polsce.
A obecnie jest jedną ze słabszych uczelni w kraju, gdzie i tak uczelnie wyższe prezentują słaby poziom. Młodzi inżynierowie wyjeżdżają ze Śląska do Warszawy, Krakowa, Wrocławia czy za granicę, bo na Śląsku nie są w stanie znaleźć pracy. Jeżeli chodzi o spędzanie czasu w Gliwicach, to jest wszystko, co powinno być w tej wielkości mieście. Mamy historyczny rynek i stare miasto z restauracjami, kawiarniami, pubami i dyskotekami. Są parki czy kąpieliska. Mieszkańcy Gliwic, którym udało się znaleźć w miarę dobrą pracę u siebie w mieście, nie mają aż tak wiele powodów do narzekania. Oczywiście jest w mieście także wiele ruin i miejsc zaniedbanych, ale to standard na zubożałym poprzemysłowym Śląsku. Pomimo tego wszystkiego Gliwicom nie udało się uniknąć katastrofy demograficznej i tak samo jak w sąsiednich miejscowościach miasto straciło kilkadziesiąt tysięcy mieszkańców od początku lat 90. Gliwiczanie najczęściej emigrują za granicę do Niemiec czy Holandii. W mieście znajduje się wiele agencji pracy, które naganiają młodych Ślązaków do wyjazdów. Do Gliwic od około 10 lat ściągają imigranci. Najpierw byli to Ukraińcy, potem imigranci z byłego Związku Radzieckiego, a obecnie są to ludzie z całej Azji i Afryki. Gliwice stają się miastem multikulti. Wszystko wskazuje na to, że liczba imigrantów będzie szybko rosnąć, gdyż w mieście nie rodzi się zbyt wiele dzieci. Pomimo tego, że nie ma problemów z pracą, to są z mieszkaniami, które są drogie dla młodych ludzi. Ponadto w gliwickich montowniach i magazynach głównie zatrudnia się mężczyzn, więc dla kobiet są mniejsze szanse na znalezienie lekkiej pracy biurowej po studiach. Z tego względu w mieście brakuje młodych kobiet, pomimo rzekomych perspektyw na znalezienia nie najgorzej zarabiającego jak na Polskę partnera. Gliwice mogą w przyszłości zostać typowym miastem imigranckim. A ty jak widzisz przyszłość w Gliwicach? Podziel się swoją opinią w komentarzu.
O mój Śląsku, umierasz mi w biały dzień.